Cześć, Kamil Brzeziński, kanał Jak nauczyć się programowania. Witam w kolejny wtorek o godzinie 18. Pod filmem Podstawy programowania w JavaScript w 60 minut pytaliście, czy będą kolejne filmy o JavaScript. Odpowiedź brzmi tak i dzisiejszy film jest pierwszym z nich. Pytaliście też, co z Javą, czy Java będzie kontynuowana na kanale i tutaj odpowiedź brzmi również tak. Mam w planie już na za 2 tygodnie bardzo fajny film o Javie, także osoby, które programują w tym języku, na pewno się nie zawiodą, na pewno mają na co czekać. Jeżeli chodzi o dzisiejszy film, to skierowany jest on do osób absolutnie początkujących, do osób dopiero zaczynających swoją przygodę z JavaScript, do osób zaczynających swoją przygodę z programowaniem. Na kanale takich osób cały czas przybywa, ale są też przecież z nami osoby, które śledzą ten kanał już od ponad roku. Te osoby zdążyły w tym czasie zrobić już spory progres i o tych osobach oczywiście też nie chcę zapominać. Także będę starał się, żeby przez najbliższe miesiące publikować zarówno filmy dla osób absolutnie początkujących, jak i dla osób, które już trochę z tym programowaniem miały do czynienia. Poza tym szykuję na grudzień i cały przyszły rok parę niespodzianek, ale to zobaczycie już w swoim czasie. Tyle tytułem wstępu, zaczynajmy. Zaczniemy od stworzenia strony, na której umieścimy nasz skrypt. Możemy do tego użyć dowolnego edytora tekstu. Ja używam Visual Studio Code, ale tak jak mówię, dowolny edytor tekstu będzie OK. Zaczniemy od zapisania pliku. Strony internetowe, pliki HTML zapisujemy z rozszerzeniem HTML. Tak więc nazwijmy to po prostu strona HTML. Zacząłem od zapisania, dlatego że w momencie, kiedy zapisuję plik Visual Studio Code jako HTML, edytor od razu wie, że jest to kod HTML, dlatego będzie podpowiadał tagi, będzie odpowiednio formatował tekst. Stworzę teraz bardzo prostą strukturę, taką podstawową strukturę i za chwilę wytłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi. Tu, jak widzimy, Visual Studio Code od razu podpowiedział nam, żebyśmy wpisali doctype HTML. Zaraz będę tłumaczył, co to oznacza. Następnie HTML, tutaj head i dodajmy jeszcze jakiś tytuł dla naszej strony. Nasza pierwsza strona. To, co widzimy tutaj, to tak zwane tagi HTML. Tag HTML oznacza, że między tymi tagami znajdzie się strona. Tag head oznacza nagłówek naszej strony i w nagłówku naszej strony możemy również dodać kolejny tag title, czyli tytuł naszej strony. Wyjaśnienie jeszcze, czym jest doctype HTML. Doctype HTML nie jest tagiem HTML, ale informacją dla przeglądarki, z jaką wersją HTML-a mamy do czynienia na tej stronie. I w przypadku HTML 4 mieliśmy trzy takie doctype'y. Jak widzimy, one nie były zbyt łatwe do zapamiętania, bardzo długie, trzeba było je kopiować, no nikt raczej tego nie pamiętał, chyba że pisał bardzo, bardzo dużo stron.
W HTML-u 5 jest dużo łatwiej, piszemy po prostu doctype HTML, nie musimy tutaj żadnych dziwnych rzeczy już dopisywać. Dodajmy teraz do naszej strony pierwszy bardzo prosty skrypt. Robimy to w następujący sposób. Script. W starych wersjach HTML-a pisaliśmy tutaj type równa się text JavaScript. Natomiast w nowych wersjach w HTML-u 5 tego już nie musimy w ogóle wpisywać. Wystarczy script script i tutaj kod naszego skryptu. Wyświetlmy alert z tekstem cześć. Zapiszemy. Teraz możemy przejść i otworzyć naszą stronę. Jak widzimy, został wyświetlony alert cześć, ale coś tutaj jest nie tak. Nie mamy polskich znaków. No właśnie, dlatego że nie napisaliśmy w naszej definicji naszej strony, w naszym HTML-u, jakie kodowanie znaków chcielibyśmy na naszej stronie mieć. Już to naprawiamy. W tym celu do nagłówka naszej strony dodajemy kolejny znacznik meta charset UTF 8. Zamykamy tak. Teraz możemy wrócić do strony. Otwieramy. Widzimy, że już mamy cześć z polskimi znakami. Kiedy piszemy nasze strony, dobrze jest też raz na jakiś czas sprawdzać, czy to, co napisaliśmy, zgodne jest ze standardami HTML-a. Dlatego możemy w tym celu skopiować treść naszej strony, przejść do przeglądarki, wyszukać HTML Checker, kliknąć w pierwszy link. Tutaj wybieramy Validate by Direct Input, wklejamy nasz kod i check. Jak widzimy, mamy tutaj jeden warning, nie dodaliśmy informacji o języku. Możemy to szybko naprawić. Tutaj dodajemy lang, równa się i dla polskiego języka będzie to PL. Zapisujemy, możemy znowu skopiować. Jeszcze raz wejdziemy tutaj, check. Tym razem, jak widzimy, nie mamy żadnych ostrzeżeń i żadnych błędów. Umieszczanie skryptów JavaScript bezpośrednio w pliku HTML jest ok w momencie, kiedy pokazujemy przykład, tak jak teraz, ale w rzeczywistości, w prawdziwych projektach nie jest to zalecane rozwiązanie. Każdy taki skrypt powinniśmy umieścić w osobnym pliku i ten plik dołączyć do strony HTML. Robimy to w następujący sposób. Skopiujmy to, co już napisaliśmy. Stwórzmy teraz nowy plik alert cześć. Zapiszemy go jako script.js. Visual Studio Code rozpoznał, że jest to kod JavaScript. Wracamy teraz do naszej strony i zamiast tego to usuwamy, piszemy script source script.js.
Jak widzimy, cały czas nasz skrypt prawidłowo działa. Tutaj możemy to jeszcze odrobinę uprościć, przenosząc zamykający tag do tej samej linii. Wyświetlamy już alert, wyświetlmy teraz coś bezpośrednio na naszej stronie. W tym celu dodajemy kolejny tag, body. To jest tak zwane ciało naszej strony. Pomiędzy tymi znacznikami umieszczamy wszystko to, co na naszej stronie się pojawi, co będzie widoczne. Następnie za pomocą znacznika P tworzymy nowy akapit, nadajemy mu ID, message, zamykamy w ten sposób tag i dodajemy jeszcze przycisk. Zrobimy tak, że po kliknięciu przycisku w miejscu akapitu message pojawi się jakaś wiadomość, jakiś tekst przez nas zdefiniowany. Przycisk tworzymy za pomocą znacznika button. Type. Mamy trzy typy przycisków. Submit to jest przycisk, który wysyła formularz, przycisk reset oraz przycisk button. I to właśnie tego przycisku typu button będziemy potrzebować. Musimy jeszcze zdefiniować, co ma się dziać po kliknięciu naszego przycisku. W tym celu piszemy onClick i piszemy nazwę funkcji, która zostanie wywołana po kliknięciu przycisku. Nazwijmy ją showMessage. Zdefiniujmy jeszcze tekst, który pojawi się na przycisku. Wyświetl tekst. Teraz możemy przejść z powrotem do naszego skryptu, usunąć to, co mieliśmy wcześniej i zdefiniować naszą funkcję showMessage. Żeby skrypt JavaScript wyświetlił coś w odpowiednim miejscu, musimy pobrać odpowiedni element, element, w którym chcemy wyświetlić nasz tekst. W tym celu piszemy document get element by ID. Akapit, gdzie będziemy chcieli wyświetlić nasz tekst, ma ID message. Także tutaj podajemy w nawiasie message, następnie podajemy inner HTML i piszemy to, co ma zostać wyświetlone, czyli na przykład cześć, jestem skryptem. Zapisujemy, otwieramy naszą stronę. Jak widzimy, strona jest pusta. Wyświetlamy teraz tylko nasz przycisk wyświetl tekst. Klikamy i pojawił się napis cześć, jestem skryptem. Wyświetlanie pojedynczego tekstu nie jest zbyt pasjonujące, dlatego zróbmy coś innego. Wykorzystajmy JavaScript i napiszmy prostą grę, którą umieścimy na stronie. Gra będzie polegać na tym, że komputer będzie losował liczbę, a użytkownik będzie musiał ją odgadnąć. Zacznijmy od stworzenia prostego formularza. Input type równa się text, ID user number. Moglibyśmy jeszcze jakąś instrukcję dać użytkownikowi, co ma zrobić. Także napiszemy podaj liczbę. Zobaczmy, jak to teraz wygląda.
Mamy formularz, mamy cały czas nasz przycisk wyświetl tekst, cały czas ten przycisk działa. Teraz zmienimy jego działanie. Zmieńmy ten tekst przycisku na sprawdź, czy wygrałem. Nazwę funkcji też możemy zmienić na play. I teraz przechodzimy już do skryptu. Pierwszą rzeczą, którą chcemy zrobić, to wylosować liczbę po wejściu na stronę. Także jeszcze przed tutaj definicją funkcji piszemy let number math floor math random razy 11. Ta instrukcja wylosuje nam liczbę całkowitą od 0 do 10. Działa to w ten sposób, że funkcja math random losuje liczbę od 0 do 1, następnie mnożymy ten wynik razy 11 i zaokrąglamy w dół. To daje nam liczbę całkowitą od 0 do 10. Jeżeli chcielibyśmy wylosować liczby z przedziału od 0 do 100, wtedy tu przemnożylibyśmy razy 101. Następnie możemy zmienić nazwę naszej funkcji na play i napisać nasz kod. To jeszcze możemy zostawić. Zaczniemy od pobrania tego, co wpisał użytkownik. Let user number i podobnie document get element by ID. Tutaj mieliśmy ID user number, także podajemy go tutaj. Póki co pobralibyśmy tylko pole formularza, a potrzebujemy pobrać wartość tego pola, dlatego wpisujemy value. Zdefiniujmy zmienną, w której zapiszemy wiadomość dla użytkownika, let message. I teraz prosta instrukcja warunkowa. Jeżeli user number jest większy od number, do zmiennej message przypiszmy wiadomość: Twój numer jest za duży. Jeżeli user number jest mniejszy, zapiszmy: Twój numer jest za mały. A jeżeli i ten warunek nie jest prawdziwy, oznacza to, że użytkownik podał właściwą liczbę. Wtedy piszemy: gratulacje, to właściwa liczba. I możemy wyświetlić ten message dokładnie w tym samym miejscu, gdzie wyświetlaliśmy tekst Cześć, jestem skryptem. Message. Zapisujemy. Wracamy do naszej strony.
Podajemy liczbę 5. Twój numer jest za mały. Podajemy 7. Wciąż za mały. Podajemy 9. Za mały. Także podajemy 10. Gratulacje, to właściwa liczba. Możemy odświeżyć stronę. Teraz została wylosowana jeszcze jedna liczba, nowa liczba. Znowu zaczynamy od piątki. Twój numer jest za mały. Spróbujemy z ósemką. Gratulacje, to właściwa liczba. Może jeszcze raz. Znowu zaczynamy od liczby pośrodku, czyli od piątki. Twój numer jest za duży tym razem. Sprawdźmy z dwójką. Gratulacje, to właściwa liczba. Także nasza taka pierwsza prosta gra w JavaScriptie jest gotowa. Tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to również do tego zachęcam. Widzimy się już w przyszły wtorek o godzinie 18. Dzięki i cześć!